Nowe oświetlenie, chodnik łączący ulicę Wojska Polskiego i Myśliwską z centrum wsi, nowe wiaty przystankowe i witacze. Niebawem centrum wsi w Mrowinach zmieni swój wygląd.
To jest tak naprawdę pierwsza część naszego takiego wspólnego projektu. Ten chodnik będzie połączony z całym centrum Mrowin, na którym w przyszłości chcemy oczywiście wyłożyć kostką zatokę dla autobusów, postawić nowe wiaty przystankowe, poprowadzić nowe chodniki, ławki, ewentualnie może witacze, czy też mapy, na których będą roz, rozmieszczone, nie wiem, zabytki Mrowin. Chcemy to zrobić w taki sposób, żeby to było też pod tak zwaną ścieżkę dydaktyczną dla naszej szkoły.
Pierwszy etap rewitalizacji tego terenu już się rozpoczął i ścieżka między ulicą Wojska Polskiego a Myśliwską w Mrowinach zyskała nowe oświetlenie.
Projektowanych było dziewięć słupów i będzie zamontowanych osiem, ponieważ nastąpiła mała zmiana w projekcie.
Jakiej długości?
Na długości około trzystu metrów.
Zmieni to na pewno troszeczkę wygląd tego miejsca?
Zdecydowanie, bo jakby nie patrzeć, ścieżka będzie oświetlona, będzie można z niej swobodnie korzystać, a sporo osób i starszych, i dzieci tędy chodzi do... najczęściej na autobus.
Na kolejne etapy przebudowy tego terenu trzeba będzie poczekać jeszcze do wiosny. Wspólny projekt mieszkańców wsi z pewnością zaowocuje konkretnymi efektami. Słupy oświetleniowe, które zostały zamontowane na ścieżce łączącej ulicę Wojska Polskiego i Myśliwską w Mrowinach, to dopiero pierwsza część wspólnego projektu mieszkańców wsi. Ten etap inwestycji w Mrowinach zamknął się kwotą ponad pięćdziesięciu jeden tysięcy złotych. Został sfinansowany ze środków budżetu gminy Żarów, w tym Funduszu Sołeckiego, który wspólną decyzją mieszkańców Mrowin został przeznaczony na realizację tego przedsięwzięcia. Dodatkowe pięć tysięcy złotych do inwestycji dołożyli również członkowie Stowarzyszenia Mrowiny na swoim.